Cześć! W dzisiejszym materiale wymiana klocków oraz tarcz hamulcowych Peugeot 5008. Tutaj mój pomocnik, który naprawia kłada. Subskrybujcie kanał. Cześć! Peugeot 5008, 3008. Procedura zwalniania hamulca ręcznego, na przykład do wymiany tarcz i klocków. Włączamy zapłon. Przytrzymujemy hamulec. Raz, dwa. I hamulec został zwolniony. Włączamy zapłon. Możemy pracować. Wbijamy sobie bieg. Podnosimy. Jak odkręcimy, to sobie ściągniemy zacisk. Mając wykręcone śrubki, możemy sobie wyciągać zacisk. Tu sobie pyk. Zacisk mamy już wolny. Sprawdźmy. O kurde. Z racji tego, że miałem też tarczy, to mogę sobie pozwolić na śrubokręt w tym miejscu. Klocki, no jeszcze by się do czegoś nadały, ale zapieczone strasznie. Dobra, wyciągam to wszystko i teraz musimy odkręcić do wymiany tarczy. Musimy wykręcić jeszcze jarzmo. I jarzmo mamy tutaj tymi dwoma śrubami. Tu jest jedna w tym miejscu i tu mamy drugą. I musimy mieć odpowiedni kluczyk, czyli gwiazdkowy, żeby wykręcić to nasze jarzmo. No tutaj niezbyt dobrze się wybiło zabezpieczenie. Zobaczymy, czy sobie ta wkrętarka poradzi mimo tego. Mamy już wszystko ściągnięte. Ja sobie to obmyłem, delikatnie przeczyściłem, posmarowałem środkiem antykorozyjnym. A tu mamy już naszą nową tarczę wraz z akcesoriami, dekielkiem i nową nakrętką.
I zakładamy. Tu sobie delikatnie smarujemy smarem. Ten pierwszy montaż. Działa. Nowa nakrętka. I dokręcamy. Zgodnie ze specyfikacją producenta. Mamy tutaj jarzmo i musimy je dobrze wyczyścić w tym elemencie, w tym miejscu, tu, gdzie tak naprawdę nam te klocki pracują. Tak, mamy to tutaj i tu nie może być sytuacji, że ten klocek nam nie chodzi. Trzeba to dobrze wyczyścić, przemyć, skręcić i zakładać z powrotem. Tak to mniej więcej powinno wyglądać po czyszczeniu, czyli z grubsza zbieramy tą naszą rdzę, wyrównujemy powierzchnię, aby z powrotem można było zamontować tą blaszkę. Blaszkę również trzeba oczyścić, jak z jednej, tak i z drugiej strony. Takim oto urządzeniem wkręcamy, ja już tutaj wkręciłem, wkręcamy tłoczek. Czyli montujemy to w ten sposób, że odpieramy odpowiednią końcówkę, bo tu jest zestaw, tak to wygląda. Tu są końcóweczki, odbieramy odpowiednią końcóweczkę do naszego zacisku. Montujemy ją tutaj. Następnie tutaj blokujemy i wkręcamy ten nasz tłoczek. W ten sposób to wygląda. Montujemy oczywiście również jarzmo. Sprawdzamy, jak chodzą prowadnice. Ja sobie sprawdziłem, prowadnice są w porządku, działają bez problemu. Także chodzą elegancko.
I bierzemy się za montaż klocków, ale zanim klocki zamontujemy, to zobaczcie, tutaj tarcza jest pokryta takim tłustym olejem. To jest olej, który zapobiega korozji tarczy, jeśli jest przechowywana, więc odtłuszczamy sobie tą całą naszą tarczę. I skręcamy to wszystko delikatnie. Dociągamy z czuciem. Dobra, mocno. I gotowe. Teraz zostało tylko posprawdzać, czy wszystko jest. Zabezpieczenie jest zabite. Trzeba to zabić młotkiem. Tu sobie zaklikamy. Klikamy. Dobra, czyli tarcze, klocki mamy załatwione. Sprawdźmy, czy się kręci. Kręci. I teraz jak już mamy wszystko założone, to jeszcze raz sobie na spokojnie myjemy wszystko, żeby nie zostało tu tłuszczu ani z rąk, ani tym bardziej jakiegoś oleju. No i gotowe. Teraz tylko umyć, założyć oponę Ręczny zwolnić i przetestować. Robota skończona. Zostaje tylko i wyłącznie powyciągać kołki spod kół. Z powrotem aktywować hamulec ręczny, czyli zapłon, hamulec, pyk, pyk i ręczny już jest włączony, działa. A teraz jazda próbna.